Witam w Katarze, do Doha dziewięćdziesiąt kilometrów, także ciśniemy, bo słońce coraz niżej, a wypadałoby dzisiaj dojechać.
cztery tysiące kilometrów przez Półwysep Arabski jako część Azji. To jest kontynuacja mojego planu, by na rowerze pokonać wszystkie kontynenty. Także wybrałem się tam. Był niepokój, były znaki zapytania, ale jak okazało się na miejscu, ludzie są tam bardzo gościnni, bardzo pomocni i mogę teraz już z perspektywy czasu wspominać ten wyjazd jako bardzo bezpieczny. Wyruszyłem z Ammanu troszkę przez przypadek, a to dlatego, że znalazłem bardzo tanie połączenie lotnicze z Krakowa do stolicy Jordanii za osiemdziesiąt złotych. Jechałem przez Irak, przez Kuwejt, przez Arabię Saudyjską, przez Bahrajn, Katar, Oman, aż do Zjednoczonych Emiratów Arabskich, by finiszować pod najwyższym budynkiem świata, pod Burdż Khalifą.
Irak, Kuwejt ciągle raczej wydaje nam się bardzo niebezpiecznym terenem. Czy tak rzeczywiście było?
Tak jak wspominałem, jest tam bezpiecznie. No i jest bardzo dużo wojska, które jak gdyby właśnie sprawia, że, że, że mogłem się tam poczuć bezpiecznie. Od granicy jordańskiej do Bagdadu jest taki, tak, takie terytorium, gdzie no jeszcze nie do końca można, można powiedzieć, że jest w pełni bezpiecznie, więc tam asekurowało mnie wojsko. No niekończąca się historia, która trwała dwanaście godzin. Byłem, byłem e, eskortowany przez trzysta kilometrów. Zmienialiśmy co chwilę pojazdy, bo kończył się region danego posterunku i, i musieli mnie przerzucić do innego samochodu pick-upami. Nawet jednym takim wozem opancerzonym jechałem. Podjeżdżały też takie olbrzymie amerykańskie hamery. Tam niestety rower się nie mieścił, więc musiałem jechać i trzymałem się klamki. Później jak było już zimno, no to wiedziałem, z której strony trzymać się tego samochodu, bo rura wydechowa po prostu mnie ogrzewała, bo było już tak zimno. W końcu dojechaliśmy już do koszar, gdzie było bezpiecznie. Tam sam komendant wziął mnie do siebie i przygarnął i mogłem się tam przespać i odpocząć w końcu.
Te ślady konfliktów zbrojnych u ciebie na relacjach można jeszcze zauważyć w postaci choćby znaków i nie tylko min, które ciągle tam jednak się znajdują.
Tak, szczególnie na południu Iraku, pomiędzy granicą właśnie Iraku i Kuwejtu. Tam dalej pustynia jest zaminowana, tam dalej y, są zakazy, żeby, żeby nie schodzić z drogi.
Gdybyś miał tak teraz z perspektywy nieodległego powrotu stwierdzić, co było najtrudniejsze albo co cię najbardziej zaskoczyło w tej podróży?
Jak mówi klasyka, najgorszy jest wiatr. Tutaj ten wiatr był w twarz. Nieważne, czy skręciłem w lewo, czy skręciłem w prawo, ten wiatr po prostu dostosowywał, dostosowywał się tak, żeby mi przeszkadzać. Szczególnie był taki fragment z Kataru do Abu Dhabi, gdzie nie dość, że był wiatr, to jeszcze była burza piaskowa i tam mieszkańcy dostawali te właśnie alerty, proszę nie wychodzić z domu, bo jest burza piaskowa, a ja przez cztery dni musiałem jechać do rozłożenia namiotu na pustyni, gdzie, gdzie ten namiot zaraz chciał odlatywać i, i w środku było pełno piachu. Ja byłem cały pokryty piaskiem, miałem piasek wszędzie. To były takie, takie fragmenty te, tej podróży, które były po prostu trudniejsze.
Śpisz pod namiotem, ale czasem ten namiot tylko ci towarzyszy obok.
Mogłem się rozłożyć naprawdę w różnych ekstremalnych miejscach, ale nie tylko bywało tak, że nie spałem w namiocie, a spałem gdzieś w śpiworze, gdzieś właśnie w jakimś pustostanie.
Ale często też ko- korzystałem z zaproszeń ludzi, bo, bo ludzie, tak jak wspominałem, tam są na tyle gościnni, że zapraszali. A w Kuwejcie spotkałem Polonię, troszkę przez przypadek. No i ta Polonia troszkę też otworzyła mi znajomości, bo później w Rijadzie już miałem nocleg u Polonii, w, w Katarze też spałem u Polonii.
Jak wygląda pod kątem takim przyrodniczym ten teren, jak się jedzie? Bo jechałeś w dużej mierze przez pustynię jednak, więc no, ktoś może powiedzieć, co ciekawego może być na pustyni.
Pustynia też się różni, ma różne kolory. Jest pustynia czarna, jest pustynia taka piaszczysta, prawdziwa, jaką tak... To jest taka pustynia, którą chyba najbardziej kojarzymy gdzieś tam, jak, jak sobie, prawda, postaramy się wyobrazić, jak ta pustynia wygląda, no to myślimy piach, ale najczęściej była to też pustynia żwirowa. No i muszę przyznać, że był to mój pierwszy tak długi okres bycia na pustyni. Wybawieniem był Oman, gdzie zaczęły się góry. Ja nienawidzę jeździć po górach, nienawidzę jeździć pod górę, ale cieszyłem się, że w końcu ten krajobraz jest inny.
I ja mam wrażenie, że twoja podróż jest taka nieoczywista, to znaczy pojawiają się oczywiście choćby w Kuwejcie te miejsca, które warto zobaczyć, ale też widzisz to takie ich życie codzienne trochę od drugiej strony.
Ja może po prostu staram się pokazać to wszystko na moim Instagramie właśnie, jak to wygląda naprawdę, żeby nie pokazywać tylko tych dobrych stron, ale pokazać to tak, jak ja to widzę. Były też śmietniska, było, było też to, że na przykład tam nie ma kosza na śmieci. Jak się pytam kogoś, gdzie coś wyrzucić, to on mi bierze te śmieci i mówi, no tutaj. I po prostu je wyrzuca, co jest no po prostu nie do pomyślenia w, w, w Europie. Więc pokazuję to tak, jak to wygląda naprawdę.
Tak jadąc przez te poszczególne kraje, widziałeś, jak się też zmienia, nie wiem, sposób życia ludzi, czy też zasobność mieszkańców, bo to chyba też mimo wszystko widać.
No tak, oczywiście trudno porównać mieszkańca pustyni, który mieszka w namiocie, do emira z Dubaju czy z Abu Dhabi. Chociaż muszę przyznać, że, że były takie momenty zaskoczenia, gdzie na totalnej pustyni średnica, nie wiem, trzysta kilometrów dookoła nie ma nic, a podjeżdża do mnie jeden gość i mówi perfekcyjnym angielskim. I ja mówię, skąd znasz angielski? No studiowałem w Stanach przez sześć lat. Ja mówię, to dlaczego, nie wiem, nie pracujesz w zawodzie albo nie zostajesz w Stanach? Bo ja na przykład lubię hodować wielbłądy, więc mieszkam tutaj sobie na pustyni w namiocie, mam sto wielbłądów, kosztują od czterech do tam, nie wiem, od sześciu do, do dwóch tysięcy, więc jak gdyby jestem po prostu szczęśliwy mieszkając tutaj, bo to jest jak gdyby moja historia, moje dziedzictwo i chcę to kontynuować.
Co cię najbardziej zachwyciło? Czy masz, czy były takie momenty, że stanąłeś i powiedziałeś wow?
Były takie miejsca jak na przykład Zigurat w Uruk. Zigurat to, ja to zawsze w uproszczeniu mówię, to jest po prostu odpowiednik piramidy w, te, w tamtym rejonie. Troszkę inny ma kształt, no ale bardzo przypomina piramidę. No i dojechałem do tego ziguratu w Uruk. No i był tam jeden pan wojskowy, który pilnował tego obiektu. Był bardzo zadowolony, że przyjechałem. Pytałem się, ile osób zwiedza, odwiedza to miejsce. Powiedział, że no w weekend przy dobrych wiatrach cztery pięć osób przyjeżdża. Teren jest, no można by powiedzieć, jeszcze nieodkryty, bo na ziemi leżało pismo klinowe, leżały jakieś stare garnki. Można się było poczuć jak taki Indiana Jones, jak taki prawdziwy odkrywca, archeolog. Można było sobie odkopywać jakieś stare mozaiki. Ja właśnie taką jedną mozaikę zacząłem odkopywać, a pan mówi, Nie trudź się, bo ona jest głęboka na siedem metrów. Ja sobie wyobraziłem, że ta mozaika ma siedem metrów, to przecież jest naprawdę piękny, piękna rzecz. No a tam jest cały czas zakopana pod piaskiem.
I jak wytyczasz trasę, biorąc pod uwagę miejsca, gdzie na przykład właśnie mógłbyś spać, które mógłbyś zobaczyć, gdzie mógłbyś kupić coś do jedzenia, bo przecież to też jest taki codzienny problem.
No z tym jedzeniem i z piciem nie było kompletnie problemu. Ja wręcz byłem przejedzony i te, tej wody miałem w nadmiarze, bo ludzie co chwilę zatrzymywali się i co chwilę dawali mi albo daktyle, albo, albo butelki wody. A co do planowania, no to chodziło mi teraz, żeby po prostu odwiedzić stolicę każdego z tych, z tych krajów na Półwyspie Arabskim, przez który przejeżdżałem. Planu jakiegoś takiego kilometrażowego sobie nie narzucam, bo, bo to jest presja. A ja tam jadę właśnie, żeby tej presji się pozbyć, żeby po prostu sobie odpocząć. Także jadę przed siebie, mam namiot, więc jeżeli mam się położyć spać na pustyni, no to po prostu się kładłem spać.
No to nie mogę teraz nie zapytać, która ze stolic dla ciebie była najciekawsza?
Może Bagdad, ale dlatego, że tego Iraku nie mogłem się naprawdę doczekać, więc Bagdad mi się podobał. W Bagdadzie, co ciekawe, trafiłem na bardzo dużą choinkę, która w Polsce ja tak pięknej choinki nie widziałem, jak, jaką na przykład zobaczyłem w Bagdadzie, co, co wydawało mi się no, takie no, troszkę niespodziewane. Podobało mi się Abu Dhabi, podobał mi się ten biały meczet, który naprawdę jest biały. Ja tam poszedłem bez przyciemnianych okularów i naprawdę musiałem tak, no jak taki, ja tam się śmieję, chiński zwiadowca po prostu tak patrzeć, bo, bo, bo blask tego meczetu był po prostu niesamowity. Riyad zaskoczył mnie swoimi korkami. Jechałem tam na rowerze o pierwszej w południe, jechałem tam o pierwszej w nocy. Korki były takie same. No, Bahrajn był też fajny jako miks, jako połączenie nowoczesnych budynków, ale zaraz przy tych budynkach była stara dzielnica, gdzie właśnie na targowisku życie wiodło się w nieco innym tempie niż tam, gdzie, gdzie ci ludzie w garniturach przecznicę dalej chodzili. Każda z tych stolic miała coś ciekawego i każdą z nich naprawdę z ręką na sercu mógłbym polecić.
Cała twoja podróż właściwie była relacjonowana na bieżąco, więc jeżeli ktoś chciał, to mógł się, że tak powiem, przyglądać tym pięknym miejscom, ale też twoim codziennym zmaganiom na Facebooku, na Instagramie.
Tak, na Facebooku Kamil Knapczyk on the road again, na Instagramie wystarczy wpisać Kamil Knapczyk i cała ta relacja jest zapisana, więc ktoś, kto odwiedzi mój profil na Instagramie, będzie sobie mógł przeżyć tą wyprawę, nie tylko tą, ale również poprzednie od początku.
Gdyby ktoś się zainspirował, chciał powtórzyć może twoją trasę, drogę, co byś mu radził?
Po prostu się nie bać i najtrudniejszy pierwszy krok.